Jagiellonia Białystok w zaległym meczu o Superpuchar Polski dwa tysiące dwudziestego czwartego na stadionie P G Narodowy pokonała Wisłę Kraków jeden do zera. A więc, tak jak powiedziałem na wstępie, na Narodowym w Warszawie Jaga pokonała Wisłę Kraków jeden do zera i mistrz Polski zdobył Superpuchar dwa tysiące dwudziesty czwarty. No ogólnie nie był to jakiś bardzo ekscytujący mecz, mimo tego, że obaj trenerzy wystawili składy optymalne, to jednak wiadomo, że każdy ma inne priorytety, bo priorytetem Wisły jest awans do Ekstraklasy, a priorytetem mistrzów Polski jest jeszcze próba dogonienia Rakowa Częstochowa oraz jak najlepsze zaprezentowanie się w ćwierćfinałowych meczach Ligi Konferencji i po prostu Jagiellonia po prostu się cofnęła, wyprowadziła kilka kontr i po prostu ewidentnie było widać, że chce, chciała ten mecz wygrać jak najmniejszym nakładem sił. Ale bym bardziej chciał tutaj troszeczkę porozmawiać mniej o aspektach czysto piłkarskich, tylko o tym, jaki ten mecz był smutny, dziwny. Po pierwsze, no, najgorsza frekwencja w historii P G Narodowego. Przyszło lekko ponad dziesięć tysięcy ludzi, co na pięćdziesięciopięciotysięcznik jest naprawdę sporą kompromitacją. Po drugie, ta nieobecność kibiców Jagiellonii. No, uważam, że na trybunach powinny być dwie grupy kibicowskie, aby po prostu... No, te mecze były fajne, bo wiadomo, że piłka nożna jest grana po to, żeby po prostu kibicom i ogólnie ludziom dawać radość, a nie dzielić i naprawdę o tych paktach, nie paktach, bez względu na to, czy one gdzieś tam istnieją, czy nie istnieją, po prostu nie chcę rozmawiać i niech o tym decydują, kto wchodzi, kto nie wchodzi, decydują ludzie mądrzejsi ode mnie, bo po prostu ja nie jestem w stanie stwierdzić, po prostu nie znam się na tych sprawach i po prostu ciężko mi po prostu jest stwierdzić, czy dobrze jest tak, jak się dzieje, czy nie jest dobrze. No i co też było w tym meczu w sumie też takie smutne i zabawne, że tak naprawdę wierchuszka P Z P N pojechała sobie do Belgradu na wybory Komitetu Wykonawczego UEFA, a, ym, i zamiast puchar przyznawać członek zarządu P Z P N, czyli Wojciech Cygan od spraw piłkarstwa profesjonalnego, przyznawał człowiek Adam Kaźmierski, który owszem, też jest wiceprezesem od P Z, P Z P N-u, ale wiecie, takiej piłki amatorskiej. I to też pokazuje właśnie, jaka amatorka była no tak naprawdę rozgrywana przy tym Superpucharze, dlatego że gdyby nie inicjatywa Ziemowita Deptuły i Jarosława Królewskiego, to podejrzewam, że ten mecz nigdy by się nie odbył, a tak przynajmniej P Z P N i oba kluby mają ten mecz z głowy, choć tak jak mówię, no tutaj P Z P N odwalając taką amatorkę naprawdę mm, musi posypać głowę popiołem, bo to jest coś niesamowitego, że organizacja z tak potężnymi finansami przez jedenaście miesięcy nie potrafiła zorganizować meczu. No to jest naprawdę dziwna sprawa i jeszcze do tego no kompromitacja z biletami przez y, nadgorliwość jednego ze stewardów. Ludzie nie mogli wejść y, na elektry-, elektroniczne bilety, które mieli w telefonach i trzeba było biegać po drukarkach i drukować te bilety. I tutaj naprawdę, no, myślę, że skoro ci sami ludzie po prostu obsługują mecze reprezentacji, bo myślę, że to są ci sami stewardzi, a nie potrafią przez jakąś właśnie dziwną nadgorliwość obsłużyć super pucharu, na który nawet, na który zapewniła się jedna szósta stadionu, to jest naprawdę, no, coś niesamowitego, że takie jaja organizacyjne w Polskim Związku Piłki Nożnej, w państwie w środku Europy y, się dzieją. No i tak jak za Zbigniewa Bońka ludzie naprawdę często narzekali, bo nie wszystko było idealne, ale powiedzmy sobie szczerze, że pod rządami Cezarego Kuleszy, oczywiście tu nie za wszystko odpowiada prezes Kulesza, ale myślę, że gdyby bardziej pilnował tych wszystkich spraw, a nie komitetów wykonawczych, wyborów, tylko bardziej się skoncentrował na tym, czym ma zarządzać, to myślę, że to wszystko wyglądałoby dużo lepiej. Więc podsumowując, dobrze, że już ta farsa superpucharowa się skończyła, teraz już mamy po prostu od przyszłego sezonu stały termin superpucharu, będzie to tydzień przed ligą i miejmy na, na, prawdopodobnie na Stadionie Śląskim i miejmy nadzieję, że już wszystko będzie rozgrywane harmonijnie, że pieniędzy będzie więcej i że ten superpuchar będzie miał jednak ciut większy prestiż. Ja proszę Was na koniec o łapki w górę, komentarze i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.